Mi się wyłączyło, sorki. Haj, sci-fi. Hajs, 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 hajs. No co ty na to mały? Mm, na, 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 na. I znowu tu jesteśmy. Dobra, idziemy. Dobra, biegnę. Hajs, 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 hajs. No co ty na to mały? Straszne bimbały. No co ty, co ty? Krótki me klamoty. Gdzie jeszcze tu są pieniążki? Chyba nie. Mm, mam skoczyć. Dobra, na coś wysokiego jakbym mogła skoczyć. Mm, Ma drzwi gdzie? Tu nie ma drzwi. O mój Boże. Jaki głupek ze mnie. Mały pojebany. Za przeproszeniem głupek. Mm. No po prostu spadłam. Dobra, idziemy teraz tu w kartonu. Mm. Dobra, nic z tego nie idzie. Dobra, idziemy. Ej, ale to jest najlepsze. O. I tu może system. Nie. Serio? Serio? Ale tak na serio? Myślałam, że to jakiś człowiek, a ja nie zauważyłam, że to jest szukający. Bye. Bye. Dobra, nie, po prostu ja wychodzę z darka.